Cukrzyca, podstępny zabójca wzroku. Cukrzycowy obrzęk plamki, diabetic macular edema. Tematykę tę przedstawi profesor doktor habilitowana Iwona Grabska-Liberek, na co dzień pracująca w klinice okulistyki Centrum Medyczne Kształcenia Podyplomowego, od wielu lat zajmująca się problematyką okulistycznych powikłań cukrzycy.
Czy Państwo bądź Państwa bliscy chorują na cukrzycę? Czy w związku z tym każdego z nas czeka utrata wzroku? Czy my, pacjenci i współczesna medycyna, możemy sobie w tym pomóc? Na te i inne pytania postaram się odpowiedzieć. Zapraszam więc Państwa do wspólnej podróży w tym temacie.
Epidemiologia. Rozpowszechnienie cukrzycy.
Organizacja Narodów Zjednoczonych uważa cukrzycę za epidemię. Na świecie choruje około 300 milionów osób. Co 10 sekund rozpoznawane są dwa nowe przypadki. Niestety jedna osoba w tym czasie umiera. W Polsce na cukrzycę choruje około 6,5% osób. To jest ponad 1 800 000 chorujących na cukrzycę. W 2035 roku liczba ta wzrośnie aż do 8%. Będzie to liczba ponad 2,5 miliona osób chorujących na cukrzycę. Proszę spojrzeć, jak duża liczba osób jest z cukrzycą nierozpoznaną. Jest to ponad 650 tysięcy osób.
Rozpowszechnienie cukrzycowego obrzęku plamki.
W Europie ponad 52 miliony osób choruje na cukrzycę. Z tego u 1/3 rozpoznajemy retinopatię cukrzycową, czyli schorzenia siatkówki. Z tej liczby osób u 1/3 występuje cukrzycowy obrzęk plamki.
Czynniki ryzyka cukrzycowego obrzęku plamki.
Najważniejszy jest czas trwania cukrzycy. W przypadku cukrzycy drugiego typu w momencie rozpoznania około 20% osób ma już retinopatię cukrzycową. Jeżeli chodzi o cukrzycę pierwszego typu, po 5 latach choroby możemy już stwierdzić pierwsze objawy. Ważne jest, aby poziom glukozy we krwi był prawidłowy. Ważne są także wahania, aby ten cukier nie był ani za wysoki, ani za niski. Niestety zbyt wysoki poziom cholesterolu także uszkadza już zmienione cukrzycowo naczynia. Nadciśnienie dodatkowo pogarsza stan naczyń. Musimy kontrolować ciśnienie u lekarza kardiologa. Stany zapalne dodatkowo pogarszają chorobę. I nie są to tylko stany zapalne dotyczące stawów, ale zwykłe zapalenia przyzębia czy próchnica.
Dużo się mówi o otyłości. Niestety cukrzyca sprzyja otyłości i otyłość sprzyja cukrzycy. Tłuszcz sprzyja insulinooporności, to znaczy tkanki i narządy stają się niewrażliwe na insulinę i rośnie poziom cukru we krwi. Kobiety planujące ciążę bądź będące już w ciąży powinny koniecznie pojawić się u lekarza, ponieważ musimy ocenić ryzyko progresji choroby. Musimy także pamiętać, że dziecko jest narażone na wysoki poziom cukru we krwi, w związku z tym i jego dotyczy ta choroba. W okresie pokwitania kończy się okres ochronny dla naszego organizmu. Niestety czynnik wzrostu, który jest nadmiernie wydzielany w tym czasie, powoduje wzrost poziomu glukozy we krwi.
Etiologia. Anatomia oka ludzkiego. W procesie widzenia światło przechodzi przez przezroczystą przednią część zwaną rogówką. Następnie poprzez źrenicę i soczewkę, która odpowiada za skupienie światła i skierowanie go na siatkówkę, gdzie dochodzi do przekształcenia impulsów świetlnych w bodźce elektryczne kierowane dalej do mózgu. Plamka żółta to newralgiczna część siatkówki. Tutaj zachodzi zogniskowanie światła wchodzącego do oka i obszar ten odpowiada za ostre widzenie. W przypadku schorzeń plamki mamy trudności z rozpoznawaniem twarzy, czytaniem, oglądaniem telewizji, prowadzeniem samochodu czy widzeniem kolorów. Rozwój retinopatii i cukrzycowego obrzęku plamki.
Jak wspominałam, wysoki poziom glukozy, a także czas trwania cukrzycy wpływają niekorzystnie na naczynia. Dochodzi do uszkodzenia tych naczyń. Z jednej strony do ich zamknięcia i niedotlenienia siatkówki, powstania nieprawidłowych naczyń, nie w pełni wartościowych, które proliferują do ciała szklistego, które dają krwotoki do ciała szklistego, które powodują odwarstwienie siatkówki, a niestety w konsekwencji ślepotę. Z drugiej strony dochodzi do uszkodzenia ściany naczyń. Te nieprawidłowe naczynia przepuszczają płyn, przepuszczają surowicę. Dochodzi do obrzęku plamki. Niestety w konsekwencji powoduje to także pogorszenie ostrości wzroku.
Cukrzycowy obrzęk plamki.
Plamka to miejsce, w którym widzimy najostrzej. W cukrzycy dochodzi do jej obrzęku. Spowodowane jest to wyciekiem płynu z nieprawidłowych naczyń. Dodatkowo wytwarzane są w nadmiarze czynniki stymulujące nieprawidłowy wzrost naczyń. Całość procesu prowadzi nieuchronnie do pogorszenia ostrości wzroku i to znacznego.
Objawy choroby.
Pierwszymi objawami, że coś się dzieje z naszym wzrokiem, może być nieostre widzenie. W przypadku wysokiego lub niskiego poziomu cukru, wahań tego cukru, nasz obraz może się zamazywać. Możemy mieć trudności w rozróżnianiu kolorów. Pojawienie się mętów wokół powinno nas zaniepokoić, ponieważ może świadczyć o wylewie do ciała szklistego. Jeżeli zauważymy ubytki w polu widzenia w postaci czarnych plam, może to świadczyć, że choroba zajęła już plamkę. Twarze osób widzianych zaczną się wykrzywiać. Nie będziemy mogli czytać tekstu, nie będziemy mogli oglądać telewizji czy jeździć samochodem. Niestety może się pojawić także chwilowa bądź całkowita ślepota.
Co warto wiedzieć o retinopatii w cukrzycy?
Podsumujmy. Retinopatia cukrzycowa i cukrzycowy obrzęk plamki może wystąpić na każdym etapie choroby. Prędzej lub później, ale zawsze wystąpi. Może bardzo długo nie dawać objawów. Niestety może występować bardzo szybko. Ważne jest, abyśmy kontrolowali cukrzycę. Tylko wtedy możemy wydłużyć w czasie pojawienie się skutków ubocznych. Musimy pamiętać o kobietach w ciąży, które są szczególnie narażone na progresję choroby. Dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia drugiej części, w której opowiem, jak rozpoznawać i leczyć powikłania cukrzycowe.
Cukrzyca. Podstępny zabójca wzroku.